Jeszcze tak na samym wstępie chciałbym wam powiedzieć, że ten odcinek jest nagrany jakby później niż odcinki, które dopiero wstawię, bo mam kilka zapasowych odcinków, w sensie nie zapasowych, tylko mam już kilka odcinków jakby nagrane i te odcinki dopiero wrzucę po tym odcinku, bo jakby ten odcinek, no wiecie, jest o 8-bitowcu i nie chciałbym go wrzucać jakby w opóźnionym czasie, na przykład za kilka dni, jak już ta aktualizacja będzie jakby już się do niej każdy przyzwyczai, także no wrzucam ją w dzień, w którym wyszła ta aktualizacja, no i odcinki będą, jakby na tym odcinku będę miał więcej pucharów niż na tych poprzednich, także tylko tak informuję, a teraz już zapraszam do oglądania.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Siema, ja jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku po prostu najpierw sobie generalnie sprawdzę, jak tutaj wyszło wszystko po update'cie, co tutaj jest nowego i tak dalej. No i zagram sobie po raz pierwszy na moim koncie w Brawl Stars 8-bitowcem, także albo 8-bitowcem, chyba 8-bitowcem, nie wiem do końca, jak to się mówi, chyba 8, nie, 8-bitowcem to się chyba mówi, tak mi się wydaje. Odbieram sobie tutaj te wszystkie żetony, tutaj sobie zobaczmy, o, może odbiorę sobie coś tam w sklepie, zobaczmy, co tutaj mamy w sklepie. Na pewno są skrzynki właśnie, tutaj mamy tutaj skrzynki takie. O, mam 3 bileciki, także sobie je szybko tutaj odbieram. No, co tutaj jeszcze mamy? No, przebrania i takie tam. O, mamy też nowy skin do Piper, tak on się prezentuje. Nowe przebranie. Tak ono się prezentuje i według mnie Piper wyglądała wtedy lepiej, no ale szczerze mówiąc to w sumie nie wiem, ale no, jak dla mnie to ta Piper wyglądała lepiej przed remodelem. No i właśnie, wybierzmy sobie może Piper. Dobra, tutaj mamy Piper i ta ikonka też się za ładnie nie prezentuje, także tak wygląda Piper tutaj w lobby. No nie za ładnie, szczerze mówiąc dla mnie wyglądała tamta lepiej, ale dobra, nieważne. No i dodali też nowe rangi, także tutaj będę mógł sobie grać dalej na tych zadymiarzach, także bardzo dobrze. No i przede wszystkim dodali nowego zadymiarza, którym dzisiaj sobie zagram, także już go sobie tutaj wybieram. No i przetestuję sobie go na każdym z dostępnych trybów. Także najpierw lecę ze zbiorami klejnotów, także ja już nie przedłużam, no i co, widzimy się w gierce. Okej, a więc już tutaj mamy i mamy samych ośmiobitowców, także dobra. Zobaczmy, jak tutaj ośmiobitowiec jest, no na pewno, szczerze mówiąc, dla mnie jest, chociaż w sumie Tick też nie jest taki zły, ale jak na pewno Tick mi się wydawał słabszy, jak go zobaczyłem pierwszy raz.
Na pewno wolę 8-bitowca, bo wolę jakby... Nie no, w sumie nie będę tutaj oceniał na razie. Może sobie postawmy tutaj w rozsądnym miejscu to działko. A ja w ogóle już mamy te dwa działka, więc spoko to wygląda. A tamten koleś sobie to dosyć słabo postawił. A właśnie zapomniałem, że my tutaj gramy o gemy. Dobra, mamy 5 gemów. Także jest dosyć spoko. O, już mamy 0. Proszę zbierz to tam 8-bitowiec. No to jest każdy 8-bitowcem w sumie. Dobra, tam go pokonamy na spokojnie. Wydaje mi się, że tutaj... Chociaż w sumie nie wiem. O, dobra, zbiorę te klejnoty. Bo jestem chyba najbardziej doświadczonym graczem tutaj z tych wszystkich ludzi. Tak mi się wydaje, no bo jak mam 12 tysięcy pucharów ponad, także no to mało kto tyle ma. No w sensie, no może nie mało, są lepsi ode mnie, ale no myślę, że tutaj ja mam tych pucharów najwięcej. Dobra, rozwalmy tamto działko, no i myślę, że to możemy wygrać, bo... O, brakuje nam jeden klejnot. No i już zebrałem klejnota. O, dobra, tutaj trzeba uciekać, bo bardzo blisko jest śmierci mojej. Dobra, dobra, już sobie nie idę po tamte klejnoty, nie ma co się pchać w niepotrzebne niebezpieczeństwo. Moje działko w ogóle tam sobie cały czas jest i ma tutaj, jak widzicie, o tutaj, gdzie ja teraz strzelam, ma cały czas 100 życia. W ogóle nikt nie odebrał życia temu mojemu działku. Moje działko cały czas działa i ogólnie chciałem zaznaczyć, że właśnie ośmiobitowiec ma spoko animację, gdy przegrywa. Mi się bardzo podoba ta animacja, gdy o, tutaj wygrywamy. No ta animacja jest spoko, taka zwykła, ale jak przegrywa, to ta animacja jest kozacka, chociaż no nikt nie lubi przegrywać. No i no powinno być na odwrót z tą animacją. No i dobra, jestem z powrotem, nie wiem dlaczego, ale teraz po tej aktualizacji co jakiś czas mnie wyrzuca z Brawl Stars, naprawdę nie wiem dlaczego. No i teraz zagram sobie w trybie solo. Mamy mapkę Wypalony Kamień, także widzimy się już w gierce. Okej, a więc tutaj już jesteśmy w gierce. I ogólnie bardzo dobrze, że dodali te nowe rangi, bo miałem już każdego wymaksowanego. Każdą postać miałem na 20 randze i bardzo się cieszę, że dodali te nowe rangi, bo traciło się te pucharki i to było trochę takie jak dla mnie bez sensu. Już szczerze mówiąc nie chciało mi się grać na tych 20 rangach. I dobrze, że dodali nową postać, bo tak to bym sobie grał i bym wbił 8-bitowca na 20 rangę i już bym znowu przestał grać i bym musiał czekać do kolejnej postaci. A jak dodali, o tam muszę uciekać, bo już nie mam z nim raczej szans. A jak dodali te nowe rangi, to będę mógł sobie grać, także bardzo się cieszę. Bo już naprawdę ta gra stawała się dla mnie no trochę nudna. W sensie nie stawała się dla mnie nudna, ale no już nie miałem jakby sensu grać dalej. Dobra, tam sobie postrzelajmy już po nim. No pięknie. Te 3 Power Cubes, rozwalmy jeszcze jego działka, co mi tam. Dobra, pyk, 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 7 Power Cubesów, pięknie. Teraz trzeba się uleczyć, no i mamy już trzecie miejsce.
Chciałbym tutaj powalczyć o pierwsze, ale myślę, że będzie ciężko. Ogólnie o tak się tutaj prezentuje w gierce. O tak on się prezentuje 8-bitowiec. Także dobra, o tam mamy kogoś, akurat pięknie trafiłem. No i pięknie, i mamy drugie miejsce. Teraz trzeba tylko, o tam widzę kolejnego i myślę, że z nim nie będzie jakiegoś większego problemu. Dobra, nie będę rozwalał tamtego działka, bo nie ma w sumie sensu, bo on zobaczy, gdzie jest, chyba tak to nie ma stuprocentowej pewności, czy ja tutaj na pewno jestem. Dobra, myślę, że mogę do niego podejść, pyk, on już wie, że nie ma szans. Ale nie no, w sumie nie wiem, czy nie wie. No i dobra, tutaj mamy plus 10 pucharów, także bardzo dobrze idzie 8-bitowcem. Dwie gierki, dwie gierki wygrane. Także bardzo pięknie, bardzo dobrze idzie. Dobra, już mamy drugą rangę i prawie za chwilę będzie trzecia ranga, także bardzo dobrze. Mamy tutaj plus 44 żetony i jeden ten gwiezdny żeton. Dobra, więc teraz wybieram sobie zadymę. Mam nadzieję, że tutaj też wygramy, ale to już by było za dobre. I szczerze mówiąc myślę, że 8-bitowiec nie będzie za dobry na zadymę, bo... No ale w sumie zobaczymy. No i dobra, jednak na razie nie zagram sobie na zadymie, bo niestety nikt nie chce grać w zadymę na drugiej randze, także no niestety będę musiał zagrać na napadzie, najwyżej później spróbuję. Ja jeszcze na dodatek wywaliło mnie znowu z Brawl Stars. Także dobra, teraz zagram sobie na napadzie. Dobra, ciężko było, ale dołączyło mi graczy, także cieszę się, że chociaż mogę sobie zagrać na napadzie. No i spróbuję później na zadymie i ogólnie tutaj 8-bitowiec nie będzie za dobry na napad, bo a zwłaszcza na tą mapkę, bo ta mapka jest słaba dla niego. Dobra, tutaj Frank, porób tego. Dobra. O, wygrywamy, bo teraz się tak zastanawiałem, ale w sumie nie wiem, kto mógł. Dobra, rozwalmy go. Dobra, może postawię tutaj nasze działko, chociaż nie wiem. Dobra, postawię tutaj to działko, myślę, że tak gdzieś na środku. O, tu mogę. Chociaż to było słabe miejsce, bez sensu to postawię. No dobra, nieważne. Najwyżej postawię, o, tam jest tik. Ktoś dopiero sobie odblokował tika. Ciekawe, ciekawe. Dobra. Zobaczmy tutaj Spike'a. Spike'a, no to się nie dziwię, to może być jakiś dobry koleś, no bo ja w sumie nie mam legendy. Dobra. Dobra, rozwalmy ich to działko, bo postawili przy nas, tutaj będą więcej zadawali obrażeń. Dobra, lecimy. O, tam zamroził ich, dobra, ja pomogę mu rozwalić tego kolesia. Dobra, muszę się troszeczkę wycofać. Dobra, rozwalmy im safe, rozwalmy im safe. Oj, no na razie wygrywamy to dosyć sporo. Tutaj Frank nikogo nie zamrozi niestety. A miałem do zamrożenia aż trzech. A moje działko cały czas się trzyma, jest w ogóle nie O, teraz już ucierpiało. Dobra, pyk, lecimy do nich. To działko już ma bardzo mało życia, ale nadal się trzyma, także jest dobrze. O nie, on tutaj postawi działko, proszę mi uciekać. Uciekaj. Dobra, 3, 2, 1. I się rodzę, dobra.
Dobra, pyk. Tutaj mamy jeszcze... Dobra, Spike, pięknie, pięknie, pięknie. Aha, dobra, jednak nie. Dobra, bo teraz się troszeczkę rozkojarzyłem. Dobra, nieważne. Wygrywamy to na razie. Oj, tutaj Spike rzucił nam. Dobra, może ja postawię to działko tutaj z powrotem. No, bój się mnie, Spike'u, no uciekaj stąd. I tak cię pokonam, nie masz szans ze mną. Nie masz ze mną szans. No nie, bo w końcu to przegramy. 20 sekund zostało. 20. O matko. Dawajcie, no nie możemy tego przegrać. Zostawmy to, żeby... Zostawmy... <laughs> Nie, dlaczego? Dobra, postawię to działko tutaj szybko, jak najszybciej. O matko, nie, nie gadaj, że to przegramy. Nie gadaj, nie gadaj. Dawaj, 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 dawaj go, dawaj go. No nie, bo przegramy. Kurczę. Nie, 3, 2, 1. Dobrze, nie, 1%. 1%, nie wierzę w to. No nie wierzę. No i teraz przynajmniej ja wykonałem tą fajną animację, ale co mi po fajnej animacji, jak przegraliśmy. Aha, no i dobra. Nie zdążyłem tego dokończyć, no i teraz niestety jest przerwa konserwacyjna, także już sobie nie zagram. Nie zagram sobie na zadymie i już sobie w ogóle nie zagram, także no już jestem zmuszony zakończyć ten odcinek, także no oceniam 8-bitowca, że jest to spoko postać, zwłaszcza że jest ona za darmo, także no jest to na plus, że jest ona za darmo, nie trzeba jej wydropić ze skrzynek, bo to by było dosyć problemowe. No i co, mam nadzieję, że teraz dodadzą coś fajnego do gry, bo teraz pewnie coś dodają fajnego. Także co, ja już się z wami żegnam, to już by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeszcze ostatnią rzeczą, którą zrobię, to zapraszam was do mojego klubu w Brawl Stars, klub ma nazwę Klub Trzeciego, jest on dostępny od zera pucharów, także każdy może tam dołączyć. No i klub ma już prawie 300 tysięcy pucharów, także jest to duża liczba. No i wyrzucam osoby nieaktywne przez miesiąc, no i bardzo dobrze się ten klub właśnie dlatego rozwija. Dobra, ja już nie przedłużam, to już by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że on się spodobał. No i ja już się z wami żegnam, no i cześć!